Cześć, witajcie, jestem Darkszczupak, witam was w kolejnym odcinku z otwierania paczek. Tak jak widzicie, zakupiłem Edena Hazarda za sto siedemdziesiąt osiem tysięcy za tą kasę, którą właśnie trafiłem. Tutaj jeszcze został kupiony Sturridge, Walcott, David Luiz, Kyle Walker, o, Alex Oxlade-Chamberlain. No i to chyba tyle, wydaje mi się. E, no i otwieram dzisiaj paczki po raz kolejny. Tym razem będę robił cięcie, jak otworzę jakąś paczkę. E, I tak, zaczynamy od paczki z Radamelem Falcao. Ostatnio przyniósł nam chyba mm, Jordiego Albę albo Hummelsa, dokładnie nie pamiętam. I Llorente. Chyba zbyt drogi nie jest. Zobaczymy jeszcze. Jak wysłałem go do klubu. Egzekutor to się na pewno przyda. Mm, Kontrakty jak najbardziej. No i co, lecimy z następną paczką. Okej, ostatnio Messi nam przyniósł szczęście, zobaczymy, jak będzie i teraz. Zobaczmy, Lionel Messi. Ostatnio wiemy Kompany, Yaya Toure. Teraz Yaya Toure mógł się naprawdę znowu trafi. Czech! Bardzo dobra paczka, więc Messi dalej e, daje nam naprawdę świetne, że tutaj wpiszemy go na listę transferową. No i bardzo dobra paczka. Okej, kolejna paczka, znowu Lionel Messi. No był Czech przed chwilą, może teraz ktoś równie dobry nam się trafi. Popatrzmy. I nie, tym razem kompletnie nic. O, jest Artur Boruc. Dobra, ostatnia paczka y, z rzędu z Messim. Popatrzmy, Leo. No już wielu dobrych piłkarzy nam przynosiłeś z B P L. Kim ra to tym razem De Sanctis. Po ile on w ogóle... Kurde, znowu. Po ile on chodzi, zaraz zobaczymy. Eee, I taka paczka średnia dosyć. Ok, a więc kolejna paczka Stefan El Shaarawy. Popatrzmy. I kto nam się trafi? Zobaczymy. McGeady, chyba dosyć dobry, wydaje mi się, że piłkarz. dziewięćset, no ale zbyt drogi niestety nie jest. No to od czterystu do tysiąca załóżmy, stu może. Pójść, e, tutaj jeszcze Nocerino, e, jakieś tutaj słabe ligi i tyle, średnia paczka raczej niezbyt dobra. Dobra, paczka z Messi i się automatycznie już sama wzięła. No, jak teraz się nic dobrego nie trafi, to dopiero pod koniec może ze dwie jeszcze otworzymy. Holiet. Nie, Hoilet. Herb Chelsea, a więc na pewno... Mm, a nie, znaczy stroje Chelsea takie no za trochę mogą może pójść, ale tutaj nie oczekuję zbyt wielu.
pieniędzy za to. Oj, ładuje się długo. No, osiemset, widzę, że tutaj niezbyt dobry zysk i jeszcze sobie zerkniemy na um, Hoiletta, po ile chodzi. Bo jest bardzo szybki, tak może z tysiąc to wyciągniemy. Tak jest, z tysiąc. No i lecimy z następną paczką, może teraz Arturo Vidal. Okej, a więc paczka z Arturo Vidalem. Rzadko kiedy się trafia, ale popatrzmy. Ostatnio strzelił hat-tricka. I Godin, Montoya, Debuchy, bardzo fajnie, muszę przyznać, że nieźli zawodnicy się trafili. Godin jest dosyć wolny, więc tutaj nie wiem, za sześćset. A no, widzę, że on za dwa tysiące chodzi. Czyli no on tak wydaje, wydaje mi się, że od, od czterystu, dobra, od pięciuset. A tysiąc dwieście na kup teraz Montoya na pewno mi się nie przyda, ale jest bardzo szybki, więc z tysiąc, no nie, niestety tysiąca nie wyciągnę, ale osiemset zawsze padnie. No i co? Lecimy z następną paczką. Dobrze, a więc paczka z Dawidem Alabą. Tamtych nie otwieram premium, bo nic się praktycznie dobrego zwykle tam nie trafia, tylko dużo kasy można stracić. I Khedira, a więc bardzo fajny gracz, bardzo fajny defensywny pomocnik. Niestety muszę go wysłać do klubu. A na tym też widzę, że jest szybki. Eee, Kaliński niech będzie. Eee, podania Granada na szybką sprzedaż. No, trzeba będzie teraz trochę dać mi się na Quixela dać rzeczy, to też na Quixela idzie, bo na nim byśmy nie zarobili niestety zbyt wiele. I wszystkie karty do klubu. Ja trochę teraz poquickseluję i otwieramy kolejną paczuszkę. Okej, trochę poquickselowałem herbów i takich tam. Tim Cahill, Tim Cahill, popatrzmy, jak będzie z nim. No niestety, kompletnie nic. Dobrze, więc Radamel Falcao. Jak będzie z Radamelem? No i znowu ani jeden świecący, maestra przynajmniej mamy. No i co, no nic, praktycznie nic. Dobra, zobaczmy, może Messi teraz nasz, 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 nas wspomoże. E, myszką otworzyłem paczkę, ja zamykam oczy i co nam się trafi?
Inform! Ho! No to super, wreszcie trafiłem Informa i Messi jest tym, który mi... O Jezus. Ale zaraz, bo tutaj nie widzę żadnego Informa Diego Tardelliego. Jakby się w ogóle nie trafiał, no nie wiem. Wyślę może na razie tą kartę do klubu. Ale jest pierwszy inform wreszcie w tej Fifie. Także no, bardzo, bardzo fajnie. No jest wreszcie inform. Cieszę się z tego. Niedługo możliwe, że będzie Lampard albo Oscar yy, po ostatnim meczu z West Hamem w Team of the Week. Byłoby fajnie. No i co, już to otwieranie paczek jest dosyć udane. Zobaczmy Messi. Może tym razem myszką też się uda. Ja znowu zamknę oczy. Może drugi inform, byłoby naprawdę bardzo śmiesznie i ciekawie. Widziałem Diego. No gracz bardzo dobry. Już pół świata trzeba przyznać, że zwiedził. W wielu klubach on już grał, trzeba to przyznać. Od tysiąca tutaj na trzy godziny. tysiąc pięćset i tam dwa tysiące sześćset może. Dobra, trzy. Może się uda. trzy za niego dostać. Fajne piłki. Jeden kontrakt tylko. I reszta na Quicksera, lecimy z następną paczką. No to cóż, jedna z ostatnich paczek. Lionel. Tym razem całkowicie normalnie otwieramy tą paczkę. Pominąłem i nic. Jakiś prawy skrzydłowy to od trzystu w górę może pójdzie za troszkę. I zostało nam trzydzieści osiem, no to ostatnia paczka. No to cóż, jedna z ostatnich paczek. Lionel. Tym razem całkowicie normalnie otwieramy tą paczkę. Pominąłem i nic. Jakiś prawy skrzydłowy to od trzystu w górę może pójdzie za troszkę. I zostało nam trzydzieści osiem, no to ostatnia paczka. Dobra, Lionel Messi. Tak jak wtedy. Tak, tylko kliknę raz, zamknę oczy. Kopia poprzedniego otwierania i No chyba nic. Nie, nic. Kot mamy, styl bramkarza. Podobno bardzo fajny i co, no to by było, wydaje mi się, że na tyle w tym otwieraniu paczek. Ta piłka bardzo fajna, lubię nią grać. Yy. I co, no otwieranie paczek na pewno udane, bo trafił nam się inform i to bardzo fajny, bardzo dobrze się nim podobno gra, no ale zobaczymy jeszcze. To było na tyle w tym odcinku, chociaż ja miałem dwadzieścia osiem tysięcy. No dobra, no to jeszcze jedną paczkę sobie strzelimy. Lionel, niech tam będzie, ja stracę. No nic, nic, nic się nie trafiło, tutaj tylko kondycje, kontrakty na szybko, reszta leci na Quicksella. Chociaż może ich tam wystawię za od trzystu, od dwustu pięćdziesięciu na godzinę. Może pójdą. Fajni zawodnicy. Można nimi, jak się zaczyna grać FIFA, trochę popykać. No i to było na tyle w tym odcinku. Trafił nam się inform. Dzięki za oglądanie i cześć.